Siemaneczko! Pierwszy sukces dzisiejszego dnia zaliczony. Wstałem, czas się obudzić, bo jak sami widzicie, nie wyglądam zbyt dobrze. Jakąś kawkę trzeba wybrać. Wykorzystując moment, że ekspres nam się uruchamia, w dzisiejszym vlogu odwiedzimy pierwszy w Polsce Primark, który się znajduje w Galerii Młociny. Czy będzie fajnie? No, oby nie było fajnie tak jak teraz. <laughs> Dobra, dopełnijmy to. Na lepsze pobudzenie zdecydowanie polecam zamiast wody użyć Red Bullka. Słyszałem, że lepiej działa, ale działa super, powiem wam. I jaką kawcie byśmy sobie tu wybrali? No. Halo. Halo. Aplikacja chyba też. Serio? Ugh. To jest właśnie poranek. Najgorszy. Dobra, weźmy sobie jakąś kawę po prostu. Po prostu. Podczas robienia kawy nie zapomnijcie podstawić filiżanki, bo no, można zapomnieć. Ja nie wiem jak wy, ale ja bardzo lubię oprócz picia kawy mleko. Dlatego mleka do kawy nigdy za dużo. A szczególnie, że mleko z kokosem Red Bullem smakuje idealnie. Tak, jest ok. A teraz trochę historii o moim doświadczeniu z Primarku, ale bardzo szybko. 2012 rok, 5 maj. Pierwszy raz byłem w Primarku, w Londynie, na Oxford Street. Z tego co pamiętam, chyba w Londynie wtedy były może z 2-3 jeszcze Primarki. Teraz już jest ich ogromnie dużo. Nawet znalazłem swoje pierwsze selfie z przebieralni z tego miejsca i co ciekawe, było to zrobione iPhone'em 4S z iOS-em 5.1. Tyle historii Primarku. Zobaczmy, jak wygląda pierwsze otwarcie Primarka w Polsce, w Warszawie. Ale lada dzień, no dobra, ze 3-4 miesiące będzie w Poznaniu. Jakbyście do Warszawy nie chcieli jechać. O, tam jedziemy, tam jedziemy. Teraz pewnie zastanawiacie się, czemu w ogóle jadę dzisiaj tam na otwarcie. Po pierwsze chciałbym sprawdzić, czy będzie dużo ludzi, czy koronawirus, to co się teraz dzieje w Polsce i na świecie, wpłynie na premierę, bo byłem na otwarciu Galerii Młociny i będę miał porównanie. A druga rzecz, chciałbym porównać ten asortyment, który będzie u nas w Polsce względem innych krajów, bo byłem w Primarkach naprawdę w wielu, wielu krajach, typu Berlin, który jest najbliżej w sumie, ale też Hiszpania, Portugalia, Anglię to już wymieniałem. Chyba coś tam jeszcze było, ale mogłem gdzieś tam zapomnieć i powiem wam, że zawsze w każdym miejscu minimalnie ten sortyment się różnił. Chociaż chyba dostawca jest ten sam, ale w sumie nie wiem, nigdy się w to nie zagłębiałem. Ceny zawsze też były dobrą opcją względem jakby jakości. Myślę, że tutaj w Polsce u nas będzie też podobnie, no ale zobaczymy. Zazwyczaj, jeżeli wyjeżdżałem do Londynu i robiłem sobie takie pierwsze moje zakupy grubsze mam na myśli, że sobie robiłem, że tak powiem, zakupy na najbliższe pół roku na przykład, no to w sumie wystarczało mi około 300-400 zł wydać, więc naprawdę mega, mega spoko. Ej, no ja już ubrany jestem do walki o dobre ceny, ale oszukali nas. Otworzyli przed 10. Czyli jestem 10 minut przed czasem, już można wejść. A nie, chyba jeszcze nie. Jednak oficjalnie jeszcze nie jest otwarte, więc... Chociaż nie. No, dobra, wchodzę, zobaczymy. No tutaj z ciekawostek, ładowarka USB na dwa wejścia. Z przodu widać cenę 34 PLN, a po drugiej stronie 8 euro. Ciekawe czemu 8 euro, pewnie przyjechało to do ogólnej produkcji, znaczy sprzedaży i dlatego tak tutaj jest. Czemu jest takie tanie? No bo to wszystko jest robione w Bangladeszu, ale jakość jest naprawdę spoko, więc polecam. No tak z grubsza wyglądają przebieralnie, naprawdę jest czysto, posprzątane, bezpieczeństwo na pierwszym poziomie. Nie są jakieś za duże, ale myślę, że wystarczająco spokojnie, żeby się przebrać. Z godziny na godzinę przybywa ludzi, to dosyć dużo. Pokażę wam zaraz na przebitkach, ile wzrasta ludzi w kolejkach. Ale wciąż jeszcze jest optymalnie w porównaniu do poprzednich razy, gdzie byłem w innych miejscach. Dobra, szukam kasy, a przy kasach jeszcze nie ma aż takich wielkich kolejek. Męski nie jest zbyt za bardzo rozbudowany, ale pozostałe miejsca jak najbardziej. Idę od razu do kasy i potem wam dam feedback.
No dobra, to teraz szybkie podsumowanie. Już zrobiłem sobie zakupy. Jesteśmy na pierwszym piętrze. Męski jest tutaj i dziecięcy. Piętro niżej, czyli zeróweczka. Jest to piętro dla kobiet. Są tutaj obuwia, dom, akcesoria, uroda. W sumie to też sobie zobaczę, może coś jest ciekawego. No i ludzi cały czas z minuty na minutę przybywa. Dobra, na dole już nie byłem. Ale widzę, że kobiety mają fajniejsze t-shirty niż my na górze. Kurde, aż chyba sobie tu przyjdę zaraz. No i jeszcze na koniec przeszedłem po dolnym piętrze. Jest tutaj część dla kobiet głównie, ale są też akcesoria do domu i tym podobne, co widać na jakichś takich szybkich przebitkach. Tutaj za dużo nie chodziłem, bo mnie to bardzo jakoś nie interesowało. Jestem zaskoczony, bo jednak ludzi jest ogromnie dużo. Jak widzicie, są przerwy. Bezpieczeństwo naprawdę jest tutaj brane pod uwagę bardzo mocno. W końcu to nie jest polska firma, więc zobaczcie, ile kroków już zrobiłem, a tu wciąż jest przygotowane wszystko, żeby stać tutaj właśnie w przerwie. Jeśli chodzi o bezpieczeństwo, to naprawdę jest mega spoko. Jeżeli nie masz maseczki, to dostajesz na wejściu. Oczywiście dezynfekcja rąk, wiadomo. Najbardziej są czyszczone miejsca, w których się przymierza. Wszystko to, co jest podawane między rękoma, też jest czyszczone. Naprawdę tutaj wielki plus. Z tego, co dowiedziałem się w rozmowie, jest dzisiaj 100 osób, równo 100 osób pracujących jako obsługa i menadżerowie, pełen komplet. Tego nie powiedzieli mi, ale myślę, że w granicach też 20 osób, bo naprawdę było ich dużo. Dobra, teraz podsumowanie, jeśli chodzi o wybór. Męski wybór jak zawsze w Primarku jest najmniejszy. Było co wybrać, aczkolwiek zdecydowanie mało było t-shirtów, które polubiłem właśnie w Primarkach, czyli kolorowe, fajne t-shirty. Kupiłem sobie jeden Marvelowy, ale nie, jakoś nie porwały mnie wszystkie pozostałe. Jeśli chodzi ogólnie o asortyment, spoko. Myślę, że tak jak zawsze w Primarkach. Zresztą, jak widzicie, coś tam sobie zakupiłem. Wydałem prawie 350 zł. No może trochę to jest więcej niż bym wydał pewnie w Londynie. Nie wiem czemu tak to jest. Może jakiś przelicznik po prostu tak sobie ustawili, albo po prostu taką marżę. No i ludzi przybywało teraz, więc myślę, że jeżeli chcecie sobie zweryfikować to miejsce dziś, a mam nadzieję, że te wideo dzisiaj wrzucę, to pierwsze 2-3 dni chyba nie polecam. Wpadnijcie tu na spokojnie, bo asortymentu na pewno nie zniknie, a będziecie po prostu mogli sobie na spokojnie to wszystko sprawdzić, przymierzyć i nie stać niepotrzebnie w zbędnych kolejkach. Poza tym jest bardzo spoko i jeśli chodzi o Primark w Polsce, to jestem zadowolony, bo mam blisko tutaj 10 minut drogi. Oczywiście to ma swoje plusy i minusy, o których zaraz wspomnę. Ale no to jest fajne, że mogę sobie po prostu tutaj dojechać szybko i zakupić to, co potrzebuję no teraz. I w sumie nawet jeżeli te rzeczy się jakoś szybko zniszczą, bo je zniszczymy, to bardzo nie będzie nam ich szkoda, bo wywalimy, one nie były drogie. Aczkolwiek myślę, że one szybko się nie powinny zniszczyć. Jeszcze w wyjaśnieniu bezpieczeństwa, a to jest dosyć dla mnie w sumie irytująca sprawa. O, i tu mamy po prawej zaraz przykład. Nie chcę tak chamsko obracać teraz kamery, żeby nie było aż tak bardzo źle. Ale jest tutaj dużo dzisiaj policji. Pewnie chodzi właśnie o te duże ilości ludzi. Pewnie zabezpieczają to miejsce. No i dobrze, bo tych ludzi się zbiera naprawdę dużo, ale teraz wam pokażę szybciutko. To policja stoi. Pewnie gdzieś tam widzicie na większym ekranie, o co chodzi. Sorry, bo zmieniam bieg. Muszę kupić sobie chyba samochód z automatyczną skrzynią biegów. No i policja jest bez masek, więc no jak to w ogóle wygląda, że wszyscy chodzą w maskach, ochrona, obsługa, czy w sklepie, czy w ogóle w galerii Młociny, a policja chodzi bez masek. No kurde, co oni mogą? Bo co, bo są policją? No tego jakoś nie jestem w stanie zrozumieć w naszym kraju i tego nie szanuję, ale jeśli chodzi o bezpieczeństwo w samej galerii, myślę, że jest na odpowiednim poziomie. Jeśli chodzi o Primark, bardzo fajna obsługa dobrana moim zdaniem, bo widać, że to są ludzie wyluzowani, mam nadzieję, że przygotowani na ilości ludzi. Jeśli chodzi o rozmowę z nimi, trzem osobom zadałem jakieś pytanie, żeby po prostu sprawdzić, jak udzielą mi odpowiedzi. I zawsze byłem pozytywnie zaskoczony, bo bardzo chętnie odpowiadali miło. Jedno pytanie, które zadałem, było mega, mega prozaiczne, bo stałem centralnie obok tego, można powiedzieć, a pan wręcz się odwrócił i trzy kroki ze mną przyszedł, żeby pokazać, że to jest tam, więc pozytyw, jeśli chodzi o to. Wszystko przygotowane moim zdaniem dobrze. W sumie mieli na to chyba rok czasu, bo Primark był już ogłoszony sporo więcej czasu, a w same miejsce w Galerii Młociny mieli chyba rok temu, jak dobrze pamiętam, bo też byłem na otwarciu tutaj. Owszem, oczywiście rok temu było dużo, dużo więcej ludzi w samej galerii, Ale pewnie koronawirus i z racji, że otwarcie jest w środku tygodnia, chociaż nie, chyba wtedy Galeria Młociny też była otwarta w środku tygodnia. Już nie pamiętam. Ja jestem pozytywnie, może nie zaskoczony, ale pozytywnie zadowolony jestem z otwarcia tego Primarka. Może dla mnie trochę mały minus jest tego, że wcześniej, jeżeli chciało się odwiedzić ten sklep, to trzeba było lecieć do Londynu, co się uskuteczniało. Ale są plusy i minusy, wiadomo, wszystkiego, więc nie zwiedzimy Londynu, zarobimy na dojeździe i klimacie, a tutaj sobie możemy zrobić zakupy na spokojnie i przywieźć tyle rzeczy, ile chcemy, bez obciążenia samolotu. Tyle ode mnie. Mam nadzieję, że dzisiaj to wideo szybko wrzucę, żebyście mieli info, jak to wyglądało. I mam nadzieję, że nie będzie zbyt długie, chociaż już się rozgaduję, ale tylko do końca wrzucę informację, bo dużo osób pewnie mnie zapyta, czemu ja siedzący w motoryzacji, czy w muzyce, czy w technologii wsiadłem do wora z modelami. Z modelingiem bardziej w tą stronę. Po prostu lubię strasznie Primark. Polubiłem od pierwszego wypadu do Londynu, jak wcześniej wspominałem, i chciałem po prostu wpaść, zobaczyć, jak ludzie podchodzą do otwarcia takiego sklepu w trakcie naszej zmiany w ludzkości, bo pandemia mocno ją zmieniła i wydaje mi się, że będzie zmieniała jeszcze trochę, dopóki się do tego nie dostosujemy, przystosujemy. Tyle ode mnie, dzięki wielkie, do zobaczenia, see you!